Pasieka Finezja, 23 luty 2014 rok, godzina 12:30. Jak widać, w tym roku już śniegu nie ma. Pszczoły o dziwo zaczęły pracować i noszą pyłek, żółty pyłek. Z tego, co tu się rozglądałem, niedaleko pasieki noszą pyłek. Już w bazie zakwitły. Jest to żółty pyłek. Jakie prace żeśmy dzisiaj wykonali? Powyciągaliśmy nadstawki spod gniazda. Oczyściliśmy dennicę i założyliśmy wkładki. Założyliśmy wkładki. Te tutaj od spodu. To są wkładki potrzebne przy leczeniu warozy. My tutaj, wkładając to, docieplamy gniazda. Jak wiemy, matki już zaczęły czerwić, a pszczoły mogłyby mieć problem później z ogrzaniem tego czerwiu, dlatego podjęliśmy taką, a nie inną decyzję, że to zrobimy. No jak widać, no tutaj pyłku jest mnóstwo noszonego. No co druga pszczoła, co trzecia przynosi pyłek. Dziwna ta zima w tym roku, ale tak to wygląda. Tutaj mamy nadstaweczki. Już pochowana poduszka powietrzna im będzie niepotrzebna. Teraz docieplamy gniazda i czekamy na dalszy rozwój sytuacji. Tak wygląda osyp. Tak wygląda to, co zostało znalezione na dennicach. Z 6 uli jest to osyp. Nie ma tego dużo, jak na 6 uli. Niektóre rodziny zdążyły posprzątać, niektórym żeśmy pomogli. Teraz najważniejsze, żeby pilnować tego czerwiu. I tyle. Pszczoły dostały pokarm apifondę. Tutaj zobaczymy, jak to wygląda, jak pobierają. Niektóre rodziny takie paczuszki dostały. One są rozcięte od spodu. Pokarm apifonda. Tutaj jak widać, no też tego dużo nie zostało. Tutaj martwimy się o zapasy, bo jesień była długa. Jesień była długa. Matki długo czerwiły. No i nawłoć sobie donosiły. Nawłoć sobie donosiły, ale nie wiemy, co tu się w gniazdach dzieje. Dostały mało pokarmu, bo w zasadzie 8 litrów syropu Apifortuny. Tutaj jest jedna z naszych jedna z najsilniejszych rodzin. Tutaj widać już paczuszkę wyczyściły. Ja za 20 minut przynoszę następną. No i tyle. Mam nadzieję, że doczekamy do mniszka i że wszystkie 6 rodzin, tak jak teraz to ma miejsce, wszystkie 6 rodzin będą na mniszek dobrze przygotowane.